Ale rzeźko. Jaka mgła. Cudownie. Cześć. Dzisiaj jest wtorek, a mówię to dlatego, że w niedzielę pierwszy raz od lat nie biegłam, bo zawsze mam 2 dni biegowe. Jest to środa i niedziela. I jak w środę zdarza mi się pominąć, tak niedzielę rzadko kiedy. No i tak się zdarzyło, że mam kontuzję kolana. Coś tam mi się stało z girą, raczej pod kolanem coś, nie wiem co, coś mnie tam boli. A boję się to pogorszyć, żeby faktycznie na kilka tygodni się nie wyłączyć z aktywności fizycznej. A aktywność fizyczna jest dla mnie bardzo ważna dla mojego zdrowia psychicznego. <laughs> Więc taka dygresja. Dzisiaj jest wtorek i z racji tego, że właśnie w niedzielę nie biegałam, poszłam na bardzo długi spacer i wyobraź sobie, że się zgubiłam w parku. Mamy piękne tereny w Gorzowie i mimo, że mieszkam tu już kupę czasu od urodzenia, <laughs> to są miejsca jeszcze, których nie widziałam. Szczególnie takie zalesione, zadrzewione. No, przepięknie. Tutaj wrzucę klipy. Dzieciaczku mój malutki, Martuś mój maleńki. Tak, tak się tu dobrze leży dzitusiowi. Tak się tu dobrze leży. Tak. W sobotę poszliśmy z mężem na miasto, bo był nocny szlak kulturalny. Kto nie z Gorzowa, to wyjaśniam, że to jest taki cykliczny festiwal, festiwal sztuki, ja to tak nazywam.
Odbywają się i koncerty, gdzieś tam ktoś tańczy, i wystawa malarstwa, i wystawa fotografii. No super jest. Zwiedziliśmy kilka punktów. Najśmieszniejsze było to, że poszliśmy do amfiteatru, bo tam było najgłośniej. Chcieliśmy zobaczyć, co się dzieje z mężem. No i z racji tego, że wszystkie te placówki takie są otwarte po prostu dla zwiedzających nieodpłatnie, to myśleliśmy, że ten koncert też, a tu babka z ochrony do mnie, że bilet kosztuje 200 zł, nie? No, podwójny podbródek. Ojej. Nie, ona... Dobra, muszę się koniecznie ogarnąć, muszę koniecznie wziąć prysznic, wymyć włosy, bo po tym spacerze to jestem po prostu wyjechana. Nie wiem, ile kilometrów zrobiłam, ale... A więc spacer zajął mi open 13,5 kilometra. 2 godziny 33 minuty. Good. Zawsze trochę podgoniona aktywność. Dobra, do później. Idę wziąć prysznic. W ogóle ta trasa spacerowa mi trochę zajęła, dlatego że mocno się wciągnęłam w bardzo ciekawy podcast Przemka Górczyka z doktorem, który się zajmuje leczeniem ADHD. Jest jednym z nielicznych w Polsce, który diagnozuje u osób dorosłych ADHD. I bardzo mnie to wciągnęło, bardzo mnie rozbawiło wręcz jakby omawianie pewnych symptomów, objawów <laughs> ADHD. I tak, polecam posłuchać Przemka Górczyka, ma kilka fajnych podcastów. No i dzisiaj na obiad zarządzam spaghetti. Ale wczoraj miałam luksusowy obiad, bo miałam placki z cukinii, z moich prywatnych cukinii ogródkowych. Zanim będzie obiad, musiałam sobie zrobić kromkę. Powiedz mi, czy ty też tak robisz, takiego składaka? Najlepiej smakuje, jak jest świeży chleb. Taka pajda, <laughs> po prostu uwielbiam. Jest przepiękna pogoda. W końcu się zrobiło ciepło, bo przez kilka dni było chłodno.
Ale zobacz teraz na to. Widzisz ten skarpet? Widzisz ten skarpet? Mam tu cały koszyk klamerek i oczywiście jak wieszam niebieskie, to muszę wybrać zawsze niebieskie klamerki. Wracając ze spaceru, zaszłam do lumpeksu. Kupiłam sobie parę rzeczy sportowych. Fajnych. Ja lubię w lumpeksie kupować sportowe ubrania, bo one w sklepie kosztują miliony monet, a w lumpeksie mogę za grosze. A że dzisiaj była jeszcze wyprzedaż, czyli kilogram po 20 zł, to zapłaciłam 11 zł za ileś tam par ubrań. Uprosiłam męża, żeby dał mi szlifierkę i muszę trochę odnowić te stare meble, które tutaj mamy, bo mocno są zniszczone. Blat już strasznie styrany i już dochodzę do żywego drewna i po prostu aż takie niteczki, że tak powiem, drewna sterczą. Co robimy? Nie robimy, tylko robię. Zabieram się za obiad, bo chciałabym wstawić po prostu ten sos boloński, niech się dusi. Tam godzinkę, dwie. Więc co potrzebuję? Potrzebuję cebulę i potrzebuję czosnek i mięso. Na razie. Postanowiliśmy tam, gdzie są z tyłu te meble, tam nie dawać płytek pod tymi skrzynkami takich standardowych, tylko płytkę taką jedną wielką. Prawdopodobnie będzie to płytka marmurowa, ale jeszcze nie wiadomo, może się to zmienić. No i jak już siedzę w domu, to chciałabym tutaj zacząć coś też naprawiać. To znaczy naprawiać. No tutaj bym chciała poszpachlować, bo tam jest cały czas rozwalona ściana po płytkach, bo kiedyś tam pod tym małym oknem był zlew i tam były płytki i później trzeba było to rozwalić, bo oczywiście zmieniła mi się koncepcja, nie? Znaczy nie zmieniła mi się koncepcja na tyle, że mnie to znudziło, tylko na tyle, że miałam za mało blatu, a za dużo pojawiało się gratów. Gratów mam na myśli te wszystkie tutaj pierdoły, czyli jakiś czajnik, blendery i tak dalej. Więc dlatego chciałam to zmienić.
Jak robię spaghetti. Czyli podgrzewam oliwę z oliwek. Do tego daję pokrojoną w kostkę cebulę i ze dwa ząbki czosnku. I to duszę, przez chwilę podsmażam, przepraszam. Potem wrzucam mięso, zasmażam i dolewam czego? No pomidorowego tego pasaty? No i dolewam pasatę. I to tak chciałabym zostawić na godzinkę chociaż, żeby sobie tam pyrkało to. No i oczywiście przyprawiam, nie? Kierwa. Odkryłam, że wcale nie trzeba obierać z tej łupiny. Można z łupiną włożyć i po prostu przecisnąć przez praskę. Cyk. Podejrzewam, że Ciebie to nie dziwi, ale mnie kuźwa i owszem. Zastanawiam się, do której grupy należysz gotowaczy. Gotowaczy. <laughs> Chodzi mi o... Jak siedzisz w kuchni, coś gotujesz, to od razu sprzątasz, czy po prostu zostawiasz pełen zlew garów brudnych? Bo ja bardzo lubię od razu mieć posprzątane. No tak. Pewno zauważyłaś, że kroję cebulę znowu, nie? No, zapomniałam, że mam tą ekstra maszynkę do <laughs> krojenia cebuli. A stoi na wierzchu, specjalnie ją wyciągnęłam. Ale chyba pokroję paprykę, bo jeszcze dodam do tego mięsa i cebulki pokrojoną paprykę. Słodką, taką, wiesz, zwykłą, no, owoc. Boże, zapomniałam, że ja mam tu bób. Trzeba ugotować bób. Już wstawiam wodę. Ja w ogóle nie wiem, ale słyszałam, że niektórzy ludzie jedzą bób w łupinach. To tak można w ogóle? Dziwne. Przecież to jest twarde, niedobre. Okej. O, ty, i znowu kroję paprykę. Zamiast ją tam pociapkać. Chyba się jednak tamten sprzęt nie przydaje. <laughs> Dostałam alert na telefon o złej pogodzie, znaczy o niebezpiecznej pogodzie. Ale coś podejrzewam, że w Gorzowie jak zwykle po prostu przejdzie. Ja lubię ekstremalną pogodę, bardzo się jaram burzą, bardzo się tym ekscytuję, biegam od okna do okna, ale rozumiem, że niektórzy się boją i rozumiem, że może padać grad, który zniszczy mi auto.
I tego się boję. Trzeba przyprawić, czyli na pewno chciałabym dodać oregano. W ogóle chciałam Ci tylko powiedzieć, że bardzo wkurzało mnie to, że jak kupuję bazylię z Lidla, to ona po tygodniu umiera. W ogóle mi nie rośnie. No i wczoraj przejrzałam rolkę, że wystarczy przesadzić do większej doniczki. I tak zrobiłam. Wiesz, że lubię grać na konsoli, ale powiem Ci, że mam jedną taką grę, której się nie mogę oprzeć i którą gram już nie powiem ile czasu, ale bardzo długo. I to jest gra, która mi się nigdy nie znudzi, która mi się nie nudzi. Znaczy nudzi mi się i ją wyłączam, ale później znowu ją włączam. A jest to gra Flipper House. Nie wiem, czy ja już o tym mówiłam. Pokażę Ci, jak to wygląda. Teraz kupiłam takie mieszkanie. Jak wygląda na przykład stawianie płytek, czyli biorę sobie, przemieniam na płytki, na robienie. Sobie zapalę światło. I tak szybko się kładzie płytki w mojej grze. Żeby trochę oderwać się od grania i remontowania domu w grze, postanowiłam trochę przyszlifować mój blat kuchenny z racji tego, że to jest ładna dębina. Był taki ciemny, dębowy regał. No i przerobiliśmy to po prostu na meble kuchenne. To jest chyba z 1830 któregoś roku, 38. Tak mi się wydaje. Nie pamiętam. To było dawno temu, jak kupywaliśmy. Biorę się za szlifowanie. Jednak muszę jechać do Castoramy, bo ta setka papier jest trochę za drobny i zajmie mi to 100 lat. Chociaż troszeczkę grubszy bym potrzebowała, żeby tą wierzchnią warstwę jednak ściągnąć lakieru. Wróciłam z Casto, kupiłam 60 i 320.
Na dzisiaj przerywam robótki z racji tego, że muszę zrobić obiad, to raz, a dwa, że chciałabym też skonsultować z mężem, czy dobrze mi idzie. On jest stolarzem, więc się na tym najlepiej zna, więc dzisiaj na tym kończę, jutro chyba znowu będę szlifować i może już bym wtedy poolejowała. Nie, lakierem, mam taki lakier do blatów kuchennych, więc muszę polakierować tym lakierem. Kupiłam na obiad dzisiaj ziemniaki z rzeczami. To jest ziemniaki z piekarnika, z tym, co znajdę w lodówce. Dobra. Dobra, kończę na dzisiaj. Mam nadzieję, że mimo wszystko znalazłaś coś dla siebie w moim filmie. Może coś Cię rozbawiło, może coś przykuło Twoją uwagę. Może po prostu dobrze się bawiłaś albo bawiłeś. No wiem, trochę wieje nudą. Ale jak Ci się nie podobało, to zostaw lajka, komentarz i zasubskrybuj mój kanał. Do następnego razu. Do usłyszenia. Do zobaczenia. Pa.